To miał być zwykły odcinek, w którym miałem zrobić dość mocny opening o wartości ponad 250 zł. Jednak w tym odcinku razem z chłopakami otworzyliśmy aż 36 rapy boxów o łącznej wartości 1000 zł. Dodatkowo w tym odcinku zrobiłem dla was tekstur paka na nowe sety i skrypt na kopanie w tle. Dzisiaj losujemy 500 tysięcy. Żeby wygrać, trzeba ustawić łapkę, suba i komentarz ze swoim nickiem. Dobra, także jesteśmy już na serwerze. No łączna wartość itemów na update to jest około 250 zł, więc sporo, także idziemy otwierać. Dobra, także zaczniemy sobie od kluczy gwiezdnych. No w co tu celujemy? Fragmenty, no itemy 16, dobra. Pierwsze, spodnie Mikolsa słabo. 4 fragmenty, no może być. Głowa Mikolsa syf. 20k, chyba też syf. 4 fragmenty, 4 fragmenty. Buty Mikolsa, 4 fragmenty. 20k i ostatni 4 fragmenty. Nie wiem, cały czas 4 fragmenty drobią, trudno. Dobra, także lecimy teraz do kluczy galaktycznych. No tutaj już są lepsze item, więc tu otworzymy z animacją. Trochę z animacją otworzymy i trochę bez. Oho! Ej, mieczyk 17, co jest? Ej, to chyba najlepszy drop w ogóle z tego. Dobra, nice, to lecimy dalej. No, pierwsza skrzyneczka oddała. Oha! Także jesteśmy już, nie wiem, serwer wrócił. W ogóle chyba dropnęło mi 400 tysięcy z tej galaktycznej, którą otwierałem, bo mam 400 tysięcy na koncie. Nie wiem, co to jest za drop, ale chyba dobry. Ale nie no, mieczyk 17 dropnął, ustawiony już jestem. Dobra, otwieramy dalej. Co teraz dropnie? Chyba kasa. No i nie, no i syf. Spodnie Tobiasza. Dobra. Te trzy możemy sobie przespeedrunować w sumie. O, no dobra. Buty modliszki, no to w miarę git. Dobra, i teraz speedrun. Raz. Uhuhu! Nożyczki 16. Kilo 16. I klata Tobiasza. No to w sumie nie tak źle. Po kolei 5 rapy boksików.
Dobra.
Dobra.
Dobra, to zaczynaj.
3, 4.
4.
4.
Jezus, bania 19.
Yeah!
Kto teraz?
Dobra, teraz ty, teraz ty. 3, 4.
Dobra.
Kurwa, klikniesz?
2 miliony.
A, bo ty masz tak, dobra.
Dawaj.
No to git, git. 3, 4. Buty.
Buty.
Dobra, teraz ja lecę.
Dawaj.
I 3 miliony. Ej, to chyba dobrze.
O!
To
No to git.
Ej, git.
najwięcej kasy, ile może być.
Dobra, teraz ty, tajny Simba, teraz ty.
Dobra. 3, 4.
Uwaga, uwaga.
Główka.
Aj.
Ajajaj.
Dobra.
Dawaj.
3, 4. Spodnie, nie no, ja samego seta dropnę.
<chuckles>
Dobra, teraz ja, uwaga, uwaga.
Najgorszy opening w życiu.
64 fragmenty. No dobra.
Okej.
Ajajaj, dobra, teraz ty, tajny Simba.
Tak.
3, 4.
Kilo.
Dobra, nice, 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 nice.
Kilo git.
Dobra, 3, 4. Bilet!
Bilet.
Nice, nice. Dobra, teraz ja.
Dawaj.
Nie no, klata. Ja już mam.
<laughs> Ja.
Klata. <laughs>
My tu z grzybkiem całego seta mamy, nie?
Ej, dobra, to pasuje. Dobra, teraz ty tajny Silva. 3, 4.
Budki.
Buty. <laughs> Dobra, teraz ja. 3, 4.
Ostatni został.
Główka.
I teraz ja.
<laughs>
Ja!
Nie.
Elytra.
Jeden rapy box oddał, więc myślę, żeby sobie kupić jeszcze jednego tutaj za 2.1. Dobra, kupujemy. I żeby oddało, proszę, żeby oddało. Uwaga, uwaga. Głowa. Nie, jestem załamany, nie. Dobra, może chociaż runki oddadzą. Także co, otwieramy pierwszą. A walnę skipa. Aha. Runa wytrzymałości, no to nieźle. I uwaga, druga, druga. I skip. Spowolnienia. Nie no, co ten opening tak nie oddaje. Co to jest za syf? No dobra, także co, możemy jeszcze sobie zrobić tutaj procenty na tym mieczu. Bo mam te 5 kuli, także co? Robimy po raz pierwszy. 6. 15, może lepiej dropnie. 6. 9. Nie, dobra, reportuję tą grę. Dobra, mam jeszcze jeden kluczyk gwiezdny. Tutaj sobie otworzymy. O, kilo 16. Nie wiem, te klucze oddaję, ale wszystko inne nie. Otwieraj.
Weź se na pasek to rozłóż i tak po kolei wleć.
Dawaj, otwieraj.
Dobra. 3, 4.
2.
Miecz! Miecz!
Nice, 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 nice.
Jest miecz.
Green, nice. Venom trafił elytrę.
Dobra, dawaj, jest dobrze.
Dobra, kolejny. 3, 4.
Oj, oj.
Ajej.
Elytra, o Jezu.
Dobra, do skupu to dawaj.
No teraz dobry drop siądzie.
Dobra, uwaga, czekaj, go.
Dobra, 3, 4.
Dobra, dawaj.
A.
Stak fragmentów.
Uuu, nie najgorzej.
I 3, 4.
Chyba wpadłem.
Główka.
Główka, oj.
Syf.
Dobra.
O kurwa.
3, 4. Mieczyk.
Mieczyk.
Nice, nice, nice.
Dobra, już mamy 8 milionów.
Dwa mieczyki. 3, 4. Spodnie.
Aj, aj, aj.
Pantalony.
Ej, daj nam po jednym otworzyć. I drop dla ciebie oczywiście.
3, 4.
Aj.
Ale syf.
48 fragmentów.
Dobra, losowanie jest jedno.
Ile ci zostało jeszcze?
Jeszcze 3 mi zostało.
Dobra.
To daj nam po jednym.
3, 4.
Misiaczku. <laughs> Ry.
Kilo.
Kilo.
Dobra, nice.
Dobra.
Dobra.
To...
Dobra. To siądzie.
Musi.
Chłopaki, przynieście mi szczęście. Się pobeczę chyba.
Na 3-4 otwieramy grzybek.
3.
Czekaj, musi. Czekaj, ja muszę modlitwę odprawić, bo ja jestem wierzący.
A, salamana, salam.
Czekaj. Czekaj, gdzie ja mam krzyż? Dobra.
Dobra, Grzybek, na 3-4 to otwieramy.
Dobra. A. U, A, A, U, A, U.
3, 4.
4.
O, <laughs> masz
A, fragmenciki
Przejdzie.
losowanie runy z tego.
obydwoje.
Czekaj, ja muszę sobie to
<laughs>
Kolejne losowanie masz.
ustawić. Dobra.
500 koła mam, Pogers.
Ej, ja może rapy boxa kupię. Kurde, 550 tysięcy mi brakuje.
Ile kosztuje rapy box? Dobra, to ci mogę dać, potem mi ten.
To przelej mi 50 tysięcy.
1,5 miliona. Mnie też stać na rapy boxa, czekaj.
Nie stać się.
A ile kosztuje rapy box?
2.2. Dobra, otwieramy rapy boxa.
Łatwo idziemy.
Oby dropło, oby dropło.
Mogę nożyczek. O, my gagri, gagri.
Dobra. A.
Bilet.
Bilet git.
Git, zajebiście.
Ja to otworzyłem jak coś bilet. I mi drop syf.
O, wytrzymałość.
Wytrzymałości. Wytrzymałości. Nie, nie chce mi się. Reportuję ten serwer, nie? Na helpopie go zgłaszam. Dobra, chciałbym wam jeszcze przedstawić mojego nowego teksturpaka na nowe seciki. Macie jeszcze kolor nożyczek. Także co, tu macie nowe seciki 17, 16, tu są 18, 19 i 20. W momencie, gdy oglądacie ten film, teksturpak jest już na Discordzie, więc zapraszam, link w opisie. Dobra, także kupiłem sobie fragmenciki za tą kasę, co mi się itemy sprzedały. I proszę, żeby w końcu coś oddało. Uwaga, uwaga, co dropnie? Ja już widzę, że jest syf. No i runa fragmentów, nie? Dobra, kupiłem sobie jeszcze jednego rapy boxa i proszę, żeby oddał. Panie Boże, proszę. Nożyce, tak!
Jest!
Oddało nareszcie. Jezus, let's go.
3.
Dobra, czekaj, daj wymianę, daj wymianę. Na 3-4 otworzymy, po jednym, po jednym.
A fu. Aha! No dobra.
Sigmy.
Pojechałem na Mociny.
Dobra, i teraz odda.
Musi.
Chłopaki, będzie dobrze.
Dobra, dawaj.
3, 4.
4. Bilet. Ja to wylosowałem od razu.
Bilet i buty.
Co ja dostałem? Buty, ale gdzie?
Siła! Siła! Grzybek, siła!
Siłę ci dropnął! Siłę ci dropnął!
Siła! O mój Boże! O mój Boże! Nie, Grzybek, nie.
Siłę ci dropnął.
Ja cię kręcę, co tu się stało?
Kocham cię, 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 Adamek!
A mi taki syf dropnął, nie?
Jezus!
To jest jakieś oszustwo.
Jezus!
O, dobra, dawaj, otwieramy kolejnego.
Miałeś farta, nie? Że... Proszę bardzo.
Adamek mocno poleciał.
No, Adamek kupię. Ej, co jest? Ja bilet otworzyłem. <laughs> Ja już takie, nie, co ty zrobiłeś, nie?
Dobra, lecimy dalej, nie?
A ty siłeczkę mi dropłeś.
Hit.
Ja.
A ja już, jak zobaczyłem stream Adamka, to się tak obsrałem, jak zobaczyłem ten bilet, że on go otworzył.
Dobra, panowie.
Dobra.
Dzięki, Adamek, kocham cię, misiu.
Dobra, 3, 4.
3, 2,
Aha,
kilo.
3 miliony.
64 fragmenty. Dobra, Grzybek, lecimy dalej chyba, nie?
Lecę z klapikami za kola. Win ratio, win ratio, chłopie. Na spokojnie, na spokojnie, panowie, na spokojnie.
Dobra, dawaj.
Rozdam, rozdam.
Dobra.
<laughs> Rozdam autografy potem.
To żarcik, oczywiście, żarcik.
Dobra, mamy wszyscy?
Dobra, panowie. I pewnie 3 litry.
3, 4,
Te
4.
głowa.
48 fragmentów.
Losowanie runy. Runę losujemy z klikiem.
I co?
Odporność!
Co ty gadasz? Nice, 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 nice.
Odporność trafił, no co za farciarz!
Przygotowałem też dla was skrypta na kopanie up, więc jeżeli macie rangę VIP, bo to jest strefa VIP, ustawiacie się w tym miejscu dokładnie. A jeżeli macie rangę MVP, to ustawiacie się w tym miejscu. I teraz tak, ważne jest to, żebyście mieli Minecrafta nie na full screenie, tylko to jak w oknie, tak jak ja mam na przykład. I teraz tak, ustawiacie się w tym miejscu, odpalicie sobie Tiny Taska, otwieracie sobie ten mój skrypt, który jest u mnie na Discordzie, klikacie sobie Prefs, ważne jest, żeby było zaznaczone Continuous Playback, ustawiacie sobie jakiegoś binda na odpalanie tego i tak, klikacie sobie kordy i tam, gdzie macie Facing North, to musi być po pierwsze 180 i ważne jest, żeby nie było minus 180 i tak jak chcecie, żeby było na dole. W sensie, no ja na przykład chcę na dole kopać, to sobie ustawię tak na 22. Dobra. Dobra. Kurde. Dobra, i klikacie sobie binda i będzie wam kopać. I to kopię do sektoru 5. No, więc tak jak widzicie, skrypt działa, nie dostaniecie żadnego muta zapisania nic, więc bardzo dobry skrypt. I co, znajduje się u mnie na Discordzie, link macie w opisie. Ogólnie to można już teraz kopać tylko na 4 sektory, więc na Discordzie będziecie mieli już skrypt, gdzie będziecie po prostu kopać 4 sektorami. Został jeszcze rozdany kluczyk do Galaktycznej, więc idziemy sobie go otworzyć. No, wydaje mi się, że możemy bez animacji go otworzyć. O, jestem i... A, no, klata 16, nie jest aż tak źle. To było na tyle z tego odcinka i każde następne 10 łapek to 35 zł w kolejnym openingu.